Cokolwiek nie powiem, to obróci się to przeciwko mnie, więc za dużo mówić nie będę, bo w takim wyniku nic mądrego Państwu nie powiem. Wiadomo, że wygrał zespół absolutnie lepszy, przynajmniej o dwie klasy i wynik mówi bardzo dużo. Natomiast jeśli miałbym szukać przyczyn, to mogę tylko powiedzieć tyle, że wyglądaliśmy bardzo słabo bez piłki, jeszcze gorzej z piłką. Zespół, który ma grać tak, jak ja chcę, no to niestety bez tych elementów nie będzie funkcjonował. Dziś to było widać, wyglądało to bardzo źle i wynik jest tego odzwierciedleniem. Wielu zawodników zagrało poniżej swoich możliwości, prawie, prawie wszyscy i no będziemy się zastanawiać, skąd taka dyspozycja meczowa wyniknęła, bo no, jakieś przyczyny muszą być. Na poziomie mentalnym też wyglądało to źle, bo tak naprawdę zawodnicy nie dźwignęli tego meczu absolutnie od samej pierwszej minuty i jeśli mam jakoś to spuentować to spotkanie, to mogę powiedzieć tyle, że nasi kibice na stadionie byli szybciej niż my, niż drużyna, mimo że też spóźnili się na to spotkanie, więc tak to niestety wyglądało. Gratulacje dla Jastrzębia, absolutnie zasłużone zwycięstwo. Dziękuję.
Dzień dobry, witam wszystkich w nowym sezonie. No, lepszej inauguracji nie mogliśmy sobie wymarzyć. Wspaniała pogoda dzisiaj, dobry przeciwnik, wspaniała publiczność, jeżeli chodzi o naszych kibiców tutaj i zwycięski mecz. Tutaj zacznę od podziękowań dla kibiców i mam nadzieję, że tak jak w dzisiejszym meczu od początku do końca nas dopingowali i byli naszym prawdziwym 12 zawodnikiem, tak będzie to cały sezon, niezależnie od tego, czy będą dobre momenty, czy gorsze. No bo jak to w sporcie bywa, dzisiaj się cieszymy, wygraliśmy świetnie, ale też te słabsze momenty na pewno w ciągu sezonu przyjdą. Liczę, że będą nas wspierać od pierwszej do ostatniej minuty, niezależnie od wyników. Przechodząc do meczu, uważam, że byliśmy świetnie przygotowani do niego. Mimo że to był pierwszy mecz w nowym sezonie, zebraliśmy sporo informacji na temat Hutnika, oglądaliśmy też ich sparingi na żywo. Tutaj no, niczym nas nie zaskoczyli. Uważam, że pełna kontrola od początku do końca, zarówno z piłką, jak i bez piłki, bo były też momenty, że pracowaliśmy dobrze w obronie niskiej, funkcjonowaliśmy tak, jak sobie życzyliśmy i myślę, że dzisiaj od początku do końca jakby kontrola nad meczem była potwierdzona zdobytymi bramkami. Tych sytuacji było więcej, natomiast tutaj nie można być też pazernym, bo wynik okazały i tutaj gratulacje dla całego zespołu za to, jak ten sezon dzisiaj rozpoczęli, bo naprawdę okazałe zwycięstwo. Myślę, że Daliśmy dzisiaj kibicom sporo powodów do radości i mówię, ale to jest zwycięstwo, czy to się wygrywa 1-0, czy 5-0, tak samo jest ono punktowane i trzeba zrobić wszystko teraz, żeby się dobrze przygotować. Mamy troszkę dłuższy mikrocykl, bo następny mecz dopiero w przyszłą sobotę, więc mamy czas, żeby się kolejny raz, znaczy do kolejnego meczu przygotować odpowiednio i jechać do Elbląga po zwycięstwo. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy jakieś pytania mamy?
No, tradycyjnie ja, Bogdan Nater ze Sportu. Panie trenerze, przed tym dzisiejszym meczem, na jakich pozycjach pan się zastanawiał, kogo wystawić? Czy już od początku tygodnia miał pan tą jedenastkę ułożoną, czy jakieś wątpliwości tam były?
Nie, myślę, że tak około środy się skład wykrystalizował. Mieliśmy dwa znaki zapytania, bo tutaj mamy na kilku pozycjach jakby po dwóch równych zawodników, którzy wyglądali dobrze w okresie tym przygotowawczym, więc, ale to zostawię dla siebie. Mówię, dzisiaj zawodnicy, którzy weszli, również utrzymali poziom i intensywność meczu, więc tutaj mówię, cała drużyna, wszyscy zawodnicy, którzy zagrali, ale również ci, którzy nie zagrali, bardzo dobrze pracowali te 4 tygodnie. Ten okres był krótki, ale mówię, mieliśmy trochę główkowania, jak ten skład ustalić na ten dzisiejszy mecz, ale tak powiedziałem, koło środy myślę, że to się już wszystko wykrystalizowało i cieszę się, że w zdrowiu żeśmy ten mikrocykl dokończyli i dzisiaj to okazało zwycięstwo na pewno bardzo smakuje.
Ja mam kolejne pytanie dotyczące Michała Bednarskiego. On nie grał w ostatnich sparingach, tak? Dzisiaj wszedł od początku. Jakie były przyczyny jego absencji?
Michał miał dolegliwości jeszcze związane z końcówką ubiegłego sezonu, z ścięgnem Achillesa, natomiast tutaj walczyliśmy z czasem, żeby wszystko było ok. I w sparingach Michał trenował z nami ostatnie 2 tygodnie normalnie, natomiast chcieliśmy go oszczędzić w sparingach, znamy jego wartość i tutaj nie chcieliśmy go narażać na uraz, na to, żeby, bo to różnie bywa, to jednak sparingi to również mecze, więc cieszę się, że tak się to wszystko skończyło. Michał zdążył i dzisiaj potwierdził swoją jakość.
Jak długo Jakub Iskra nie będzie do pańskiej dyspozycji?
Jeżeli chodzi o Kubę Iskrę, to też po urazie wrócił i inny uraz mu się przyplątał, taki mechaniczny. Myślę, że to jest kwestia 4 tygodni jeszcze i będzie do naszej dyspozycji, może plus minus tydzień w lewo, w prawo, ale mówię, tutaj mamy też, udało się na ostatnią chwilę Pozyskać Janka Flaka, który zagrał dzisiaj solidnie i na pewno będziemy chcieli Kubę porządnie wyleczyć, bo jak wiemy, runda jest długa i dochodzi jeszcze Puchar Polski. Także będziemy chcieli Kubę wyleczyć, bo na pewno nam, wiem, jak to jest ważny zawodnik dla nas i na pewno będzie bardzo potrzebny w dalszej części sezonu.
Mhm. W dalszej fazie rozgrywek zawodnicy z kadry pierwszego zespołu będą schodzili na mecze rezerw?
Tak, natomiast będą schodzili, natomiast kadry mamy troszkę mniejszą niż w ubiegłym sezonie. Dlatego tych zawodników, którzy będą zasilali zespół rezerw, będzie mniej. Natomiast będziemy chcieli ogrywać tam chłopaków, przede wszystkim tych, którzy są z akademii, bo oni muszą regularnie grać, są włączeni do kadry pierwszego zespołu. Tutaj mówię szczególnie o chłopakach z rocznika 2-7, więc mówię, treningowo na pewno są z nami. Tutaj pukają coraz mocniej do tego, żeby znaleźć się najpierw w kadrze meczowej, później wiadomo, wszystko jest otwarte, natomiast to oni głównie będą tymi zawodnikami, którzy zasilają zespół rezerw w rundzie jesiennej, natomiast sporadycznie, jak mecze nie będą kolidowały, czy będziemy chcieli komuś dograć minuty, bo nie wiem, 2-3 mecze nie zagra, czy tam 2 mecze nie zagra, no to na pewno tacy zawodnicy będą schodzić do zespołu rezerw, natomiast jeszcze raz powtórzę, że na pewno będzie tego mniej niż w ubiegłym sezonie.